Włączyłem i wyłączyłem.
A!
Siedzisz?
Cholipka.
Co za herbata jest?
Owocowa.
Aha.
Z cyjankiem.
No i co?
Albo w weekendy mam więcej randek zawsze.
Ile tak średnio wyciskasz w weekend?
W weekend to zależy. W tym tygodniu były dwie.
No. Dwie.
No.
Dwie w weekend.
Ale gęsto było w ten weekend, ja już się nie mogłam opędzić. Ten chciał przyjeżdżać, tamten chciał przyjeżdżać. Mówię, co się dzieje?
To się nie boisz, że oni to obejrzą?
No pewnie obejrzą. No jeden z nich właśnie to jest ten, który dał mi feedback. On to ogląda.
A, który to ogląda?
Pozdrawiam bardzo serdecznie. Ej, Wojtek, mam do ciebie ważne pytanie.
Hmm, to się nie dziwię, że ci powiedział.
Nie, no dobra, to nie była randka. Nie była randka, prawda, Bartek?
Hmm.
No. <laughs> Ej, mam do ciebie pytanie.
Kurde. No.
Czy ja śmierdzę?
Akcja.
Czas na rozmowy o wszystkim, oho. Aha. Mindfuck.
Jezus, czemu taki kaliber od rana ładujesz ciężki? Ja już... No, walisz jak w murzyńskiej chacie. No i co? No i co?
Nie no, zadałam ci pytanie, czy ja śmierdzę? Czy poczułeś kiedyś, że ja śmierdzę? Albo może nie, że śmierdzę.
No nie mów, że typ przyszedł, kurde, na pierwszą randkę i ci powiedział, że śmierdzisz.
Wy... Nie, poczekaj, poczekaj. Cii, nie, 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 nie. Cii. Czy ki- kiedykolwiek poczułeś ode mnie jakiś taki dziwny zapach?
No, palisz, pijesz i śmierdzisz.
Ale nie papierosy. Ej, Jezu, dobra. To mnie pogrąży.
Ale mimo wszystko i tak ciśniesz dwie randki w weekend, no to i tak jest nieźle. No dobra, no, do rzeczy.
To y, wczoraj się spotkałam, to nie była randka, żartowałam. No. Nie wiem. Dobra, nieważne.
Czas pokaże.
Czas pokaże, zobaczymy.
Zobaczymy, czas pokaże.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże.
W każdym razie mm, ja się z tym chłopakiem kiedyś spotkałam już dwa razy. Odbierz, bo to może być ważne.
Stachu? Stachu? Nie.
No i on powiedział, że no dobra, no nie ma chemii, nie, nie. No i spokojnie. No ale tak na, na ziomku się jakby sobie to <laughs> rozwiązaliśmy, co nie?
Mhm.
I
I właśnie jakoś tak ostatnio coś tam się do siebie odezwaliśmy. No i się zgadaliśmy i wczoraj poszliśmy y, sobie na spacer, nie?
bo jakby super mu się ze mną gadało i spędzało czas i w ogóle, ale on <laughs> czuł, jakbym śmierdziała kostnicą. <laughs> Autentyk. I on się bał, że jak yy, na przykład bylibyśmy u niego albo u mnie, to on nie wyjdzie stamtąd żywy i bał się, że ja tak naprawdę go wkręcam, że pracuję w I T, a tak naprawdę jest <laughs> jakąś, wiesz, pracuję w kostnicy.
Miauczyński Adam.
Ty, pa, zoba, jakie on ma pięty.
Coś takiego. I wśród swoich znajomych dał mi ksywkę córka grabarza.
Mm, jak?
<laughs> Przysięgam.
Nie, no gdzie, wkręcasz mnie.
Przysięgała, autentyczna historia.
No, to ci powiem. Córka grabarza, poczekaj, zmienię sobie w telefonie, kurwa.
Piątek, odcinek ósmy.
Tak.
Pijemy sobie kawkę, herbatkę. O czym dzisiaj porozmawiamy?
Nie wiem, ale czuję się, jakby był poniedziałek.
Tak się czujesz?
No. Czuję się, jakby był poniedziałek, dziewiąta rano.
Kurde. Ja, ja, wiesz co? Ja tak szczerze mówiąc, ja się dzisiaj obudziłam i mówię, kurde, znowu poniedziałek.
Jakby...
Mówię, odszczelę się chociaż, żeby tak sobie umilić ten poniedziałek.
No.
A tu piątek.
No właśnie.
Kto by się spodziewał.
A ty...
I co? Chciałabym z tobą porozmawiać. Pamiętasz, kiedyś rozmawialiśmy o tym, że dane to jest waluta przyszłości.
Mhm. Dokładnie. Podtrzymuję to, no.
Ja też to podtrzymuję.
O!
Ja też to podtrzymuję, ponieważ przeczytałam, znaczy nie przeczytałam jeszcze, ale zaczęłam sobie w weekend właśnie czytać sobie książeczkę.
Coś tam czytałeś, widziałem takie ciekawe coś. Jaka to była książka?
To jest ta książka, którą ci ostatnio wysłałam. Tutaj wstawiłem, miałam ją nawet ze sobą wziąć tu dzisiaj, ale Wszyscy kłamią.
No jak ona się nazywa, ta książka? Steven Davidowitz y, Seth?
Sa... Ta, Seth, no. To jest on.
To jest on?
To jest on. Wstawimy tutaj. W ogóle okładka wygląda, jakby to była jakaś powieść z sawanny na Afryce.
No.
W Afryce, znaczy nie na Afryce.
No.
Ale... Ym, I zebry.
Takie słonie są na okładce.
Jest słoń w znakach zebry i zebra w kształcie słoniątka tutaj na przykład.
A, okej, faktycznie. No, faktycznie, no. No i dobra, no i co?
I zaczęłam czytać tą książkę i ona przynajmniej w pierwszych pięćdziesięciu stronach odnosi się właśnie do tego, że dane i w tym przypadku to, co ludzie dostarczają Google'owi, czyli tysiące wyszukiwań o ludziach, o społeczności.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest po prostu fascynujące.
To takie fascynujące.
A, a myślisz, że to, że mi wyświetlają się na Instagramie same rolki odnośnie de- depresji, załamania, wypalenia, to o czym świadczy?
To świadczy o tym, że spędzasz za dużo czasu ze mną.
Hmm. Bo jeszcze mi się...
Podam ci numer. Mam super specjalistę.
<laughs> Bo jeszcze mi się wyświetla drugi typ rolek i tylko, tylko te dwa mi się wyświetlają. I drugi to mi się wyświetla...
Piloci.
Nie, pilotu to sam wchodzę, ale drugi, który mi się sam wyświetla, to są te wszystkie takie rolki, wiesz, o, o tym, jak idziesz prosić szefa o podwyżkę,
Jako wasz szef pragnę was jednak uspokoić. U nas żadnych podwyżek nie będzie.
o, i tam fakolce i tak, i takie, że tam ci tak źle w robocie i szukasz nowej, ale nie możesz zmienić.
Naprawdę?
To tylko takie mi się wyświetlają.
O, może to jest jakieś przesłanie.
A, to, a tobie nie?
Nie?
Mi się takie nie wyświetlają.
Wyświetlają, bo mi wysyłasz co chwilę takie.
<laughs> Dobra.
No. Yy,
Da- dane. Y, dane, waluta przyszłości. Taki jest tytuł tego odcinka.
telefon z Androidem wysyła dziennie dwanaście tysięcy sygnał, tak zwanych, si, no oni to tak nazywają, si, signalsy, no czyli te dwanaście tysięcy takich sygnałów do Google'a o tym, yy, co robisz. I na przykład Google doskonale wie o tym, czy masz żonę, czy masz dzieci, do którego przedszkola te dzieci chodzą, w ogóle się ciebie o to nie pytając i w ogóle nie obserwując tego, że tam, nie wiem, zasubskrybowałeś jakieś konto takie czy inne, tylko oni po prostu widzą, że twój telefon przebywa na przykład wieczorami i rano w towarzystwie takich, takich, takich telefonów.
Mhm.
Czyli zakłada, że jest to twoja rodzina.
W takiej i w takiej lokalizacji.
Tak. I teraz te telefony, oczywiście każdy na tych telefonach konsumuje różnego rodzaju treści, więc mniej więcej łatwo jest ustalić, kto jest dzieckiem, kto jest dorosłym, nawet jeżeli tam nie ma żadnych specjalnych ustawień.
Mhm.
Doskonale wiedzą, że twoje dzieci chodzą do przedszkola, wiedzą do którego. No bo codziennie rano podjeżdżamy albo po południu podjeżdżamy pod to samo miejsce.
Są pewne takie schematy, które się powtarzają.
Dokładnie.
Jakby nie sprawdzili, to by nie znaleźli, że te auta są z przemytu.
Podjeżdżamy pod tą samą lokalizację i nawet jeżeli nie mamy...
Nie wal.
No sorry. I nawet jeżeli nie mamy e, włączonego tego udostępniania lokalizacji i tak dalej, to umówmy się, że oni tak sobie z tym świetnie radzą.
Jak nie w jednej lokalizacji, to w drugiej wszyscy sprzedają dane do Google'a. <laughs>
Dokładnie. Więc yy, wiedzą o nas wszystko. Po prostu. I teraz takie, to jest czasami trochę tam śmieszne, jakby jak ktoś, nie wiem, tam nie chce korzystać z jakichś narzędzi w chmurze, bo traci swoją, yy, wiesz, prywatność, nie?
To jest prywatność.
A, a, a w kieszeni ma telefon, który już tylko dzisiaj wysłał dziesięć tysięcy sygnałów do Google'a o całej jego aktywności w ciągu dnia. Powiem szczerze, że moim zdaniem my jesteśmy totalnie bezbronni. To znaczy Apple trochę twierdzi, że on ma taką politykę, że oni tych danych nie udostępniają na zewnątrz. No i faktycznie, no bo zobacz, z tych takich trzech dużych graczy, czyli Google, Facebook i Apple, yy, tylko Apple nie ma żadnego systemu reklamowego.
Mhm.
Nie zarabia na reklamach.
Mhm.
W związku z czym te dane nie są mu potrzebne do tego, żeby je sprzedawać.
Jest sprzedawać, no. Tak.
Ale czy to się kiedyś zmieni i w jaki sposób te dane zostaną kiedyś wykorzystane przez Apple'a? Nie mamy pojęcia, nie? Nie mamy pojęcia.
Znaczy ja wiem, nie, nie bardzo, ale.
No a co w tej książeczce było?
A drugim, poczekaj, jeszcze drugim takim zagadnieniem a propos danych, oprócz tego, co ty powiedziałeś, to jest kwestia taka, że no jakby dzisiaj wszystkie te duże modele językowe, duże czy wielkie?
No. A jajowe.
Duże, nie?
No, może, no.
Large, no.
L L M.
Large po prostu, okej? Large modele językowe.
Large. English, only English.
English hour! No, żartowałam.
English out.
Może powtórzymy angielski.
Nie no, co ty, tato.
Dobra. Ym, te duże modele językowe mają dużą moc, moc obliczeniową i w bardzo łatwy sposób te dane, które są zbierane na każdym kroku, można przetworzyć, wyciągnąć z nich ciekawe, ważne albo nieważne, ale no jakieś takie istotne informacje.
Mhm. No tak, no. No każdy, kto ma dzisiaj dane, nawet takie swoje, wewnętrzne, dotyczące sprzedaży, zachowań użytkowników i tak dalej, to jest w stanie dzisiaj robić z tym cuda.
No.
No bo możemy tego typu dane właśnie załadować do jakiegoś modelu i poprosić go o wyciągnięcie wniosków i on zrobi to dużo lepiej i szybciej niż człowiek, nie?
Człowiek. Tak.
Więc generalnie taka analityka danych, no dzięki tym A I-owym modelom wchodzi po, troszkę pod strzechy, nie?
Więc tak, no i my właśnie rozmawialiśmy o tych dwóch, e, dwóch koncepcjach wcześniej, a ta książka jest trochę takim trzecim. Co jest ciekawe, tam jest opisywany mm, trochę taka historia tego, w którym momencie ludzie zaczęli doceniać te dane, bo ten e, autor e, na danych napisał swoją, na danych z Google'a napisał swoją pracę doktorancką w ogóle i jakby pracuje z tymi danymi od dawna.
Mhm.
Później też był zatrudniony w Google'u, e, między innymi, e, więc on jakby powiedzmy jest mistrzem danych z Google'a i wyobraź sobie, że jeszcze w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy on robił sobie analizy mm, przy okazji wyborów w Stanach Zjednoczonych, kto wygra te wybory,
No.
i jakby wszyscy mówili, że to jest niemożliwe, żeby Trump wygrał, nie? I on sobie to przeanalizował i jemu rzeczywiście po tym, jakie ludzie wprowadzali wyszukiwania w Google'a, wyszło to, że Trump ma rzeczywiście szansę na zwycięstwo.
No.
I'm gonna come. Oh.
I on napisał o tym jakiś tam wtedy artykuł, rozesłał to po kilku wydawnictwach takich naukowych i generalnie większość recenzji była negatywna, bo żadne środowisko akademickie nie chciało jakby przyjąć i podpisać się pod tym, że to, co ludzie zostawiają w Google'u,
Mhm.
może być cokolwiek warte i mm, jakby znaczące i mówić cokolwiek o, o, o społecznościach, nie?
Cokolwiek warte.
I więc w sumie no dwa tysiące dwunasty rok, okej, dwanaście lat temu, wtedy jeszcze nikt tego nie brał pod uwagę. Przy kolejnych wyborach w dwa tysiące szesnastym w Stanach już trochę jakby było to bardziej wiarygodne.
No.
I rzeczywiście w tej książce, na którejś tam, z jednej z pierwszych stron jest, są pokazane dwie mapy a propos tego, jakie wyszukiwania dotyczące, takie związane z rasizmem
Jacy rasiści? Jesteśmy zupełnie normalni, jak wszyscy Polacy. Tolerancyjni i otwarci na odszczepieńców.
się rozkładają w Stanach i jakie jest poparcie dla Donalda Trumpa.
Hmm. Hmm.
I one praktycznie są, no może nie jeden do jeden, ale generalnie tam, gdzie były wyszukiwania związane z rasizmem, tam głosowano na Donalda Trumpa. Fenomenalne, prawda? Jak na podstawie kilku wyszukiwań w Google można przewidzieć wynik wyborów na przykład.
Ciekawe, czy teraz przewidzi. Sku.
No ciekawe. No jesteśmy, wiesz, kilkanaście lat później i w dodatku mamy A I, więc myślę, że to w ogóle wszystko się będzie...
No, ale w ogóle to jest też, yy, yy, z drugiej strony to jest to, to trochę straszne i przykre. Jak my na przykład robimy strony internetowe, nie, czy sklepy, to każdy chce mieć tego Google, Google Analytics podpiętego, najlepiej jeszcze Hotjara albo jeszcze tego inne tego typu rzeczy, które tam zbierają dane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tylko kurde, nikt potem tego nie analizuje. Nie? Mało kto potrafi to w ogóle tam wejść i sobie y, z tego wyciągnąć jakąkolwiek wartość, ale każdy chce i musi to mieć. Ale tak jak my to nagrywamy teraz, to jest kwiecień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli tam od ponad miesiąca funkcjonuje consent mode, czyli to zbieranie danych właśnie w ten restrykcyjny sposób. Jak się wchodzi na stronę internetową, to trzeba, musi powiedzieć ten pop-up, trzeba tam kliknąć.
Jezu, Wojtek, no to nie jest...
No ale to jak ktoś nie wie, co to jest consent mode, to muszę wytłumaczyć.
To nie jest... Jak ktoś nie wie, to zapraszamy na, do odcinka Wojtka, podcast Więcej niż e-commerce i tam jest cały odcinek poświęcony temu, jak funkcjonuje i czym jest w ogóle consent mode, więc jak ktoś nie wie, to zapraszamy tam, ale nie teraz, tylko jak skończy.
No. Tak. I... A temat dzisiejszego odcinka brzmi, jak prawidłowo zarządzać zgodami na cookies. Zapraszam Cię do dalszej części tego odcinka. I generalnie y, to miało służyć temu, że Google y, będzie tych danych zbierać mniej.
Mhm.
Aczkolwiek
Aczkolwiek nie, nie bardzo to się ma do rzeczywistości.
oni sobie poradzą.
Oni sobie poradzą, to na pewno
Znaczy, znaczy oni twierdzą, że oni zbierają te dane w sposób an-, anim-, anonimizowany.
anonimizowany.
Ale o tym to ja sobie pogadam z
Anominiz-, anonimizowany.
dane, czyli waluta przyszłości.
Dane, czyli waluta przyszłości. Bardzo polecam tą książkę, mimo że jej jeszcze nie skończyłam.
Ona nie ma takiego tytułu.
Wszyscy kłamią.
Ja wymyśliłem ten tytuł.
Ona ma... Ja wymyśliłam, przecież ten tytuł to już się nagrało, Wojtek, więc nie, nie powiesz, że wymyśliłeś.
Ale ty go ode mnie usłyszałeś kiedyś na pewno.
Ty to powiedziałeś, dane to jest waluta przyszłości.
Tak jest.
Dobra, no, wszyscy kłamią. Eee, myślę, że w ogóle pewnie jak skończę to...
No dobra, kończmy, bo <clears throat> ludzie muszą do roboty iść, no proszę.
Poczekaj! Jak skończę tą książkę, to pewnie wrócę z większą ilością e, wniosków.
Ale, aha, wiem, co mi się przypomniało. A propos tego, yy, że mówiłeś, że taki telefon z Androidem wysyła dwanaście tysięcy sygnałów do Google'a dziennie. A wiesz ile... Ciekawostka, kochani, nowa seria w naszym programie.
<laughs> No, jak w naszym newsletterze.
Ciekawostki.
No.
Ehm, wiesz ile danych
No, nie spal.
generowanych jest na całym świecie każdego dnia?
No. Mm.
Jaka ilość?
Mm.
Jaka wielkość?
Mm.
No strzel.
Mm. Pierdyliard.
Nie ma czegoś takiego.
O tym pierdyliardzie złotych.
Tryliard trylionów. pięćset.
pięćset czego?
Mogli powiedzieć, że pięćset.
Ale czego pięćset?
pięćset trylionów terabajtów.
Nie.
Nie.
dwanaście i pół miliona trylionów bajtów. Mega dużo, prawda?
Poczekaj, to ja muszę sobie to przeliczyć. Poczekaj, poczekaj, to będzie...
Też w tej książce jest po, wiele razy powtarzane to, że Google udostępnia te dane też zanonimizowane, że jakby no wiesz tylko kto i gdzie co wyszukał, nie wiesz kto to był i tak dalej, więc jakby no bez obaw, chociaż pewnie oni to wiedzą. Skoro na podstawie takiego zwykłego wyszukiwania w Google można wyciągnąć takie wnioski, to wyobraźcie sobie, jakie wnioski, jakie analizy można wyciągnąć korzystają, korzystając z pozostałych danych, które generują. Wiecie, Wojtek to próbuje liczyć na kalkulatorze i kalkulator, pierwszy raz widziałam, żeby kalkulator nie wypruł liczby, tylko litery. Kalkulator <laughs> mu wpisał nie myślnik liczba.
Się spalił mi się.
<laughs>
Spalił mi się już tutaj. No dobra, dużo, no.
No dużo.
No mów, mów, ja tu sobie doliczę.
Albo dwa i pół miliona trylionów. dwa i pół miliona, przepraszam. <laughs> Dwa, jak napisał, to tak sobie zobaczyłam, że to jednak nie tak.
Ej, między dwanaście, między dwanaście i pół a dwa i pół nie ma dużej różnicy.
Dobra. I, i choćby, choćby połowa z tych danych była jakoś wartościowa.
Tak.
To, to jesteśmy po prostu, sprzedajemy się, jesteśmy goli i weseli.
Mhm. Ale co gorsza, nie ma przed tym chyba...
Nie ma przed tym ucieczki. Myślę, że to, to też ten filmik nie ma na celu czegoś takiego, żeby wzbudzić was, wasz strach.
No nie wiem, no chyba, że wiesz, wyrzucisz telefon, wyjedziesz do w Bieszczady i będziesz mieszkać w szałasie i, i jeść wilki, nie? Można, je, można jeść wilki?
Ten odcinek nie ma na celu tego, żeby...
Nie, bo są pod ochroną. Wilki są pod ochroną.
Ten odcinek nie ma na celu tego, <laughs> żeby was przestraszyć i jakby wprowadzić...
A niedźwiedzia można zjeść?
Wojtek!
Nie, nie. Bo oni w tych filmach amerykańskich jedzą niedźwiedzie.
Nagrywasz czy cokolwiek, to jest, to, to my tutaj stoimy, chcesz, przynajmniej proszę bardzo, zapłać nam.
Jak chcesz, to możesz sobie zjeść, co tylko ci się żywnie podoba.
Nie w tym kraju.
Pytanie, jak na tym skończysz?
Nie w tym kraju właśnie.
No to możesz sobie wyjechać.
No zaraz cię dojadą tam, że zjadłeś wilka biednego.
Dobra, y, podsumowanie i kończymy, bo prze...
Ale jak wilk ciebie by zjadł, to jeszcze wiesz, nie?
Jezus Maria, jak z
Nie mieli już wątpliwości, że mają do czynienia z dorosłym i groźnym drapieżnikiem.
nim jest ciężko dzisiaj.
Dobrze.
Y, ten odcinek nie ma też na celu tego, żebyście wy teraz... Żeby wprowadzać jakąś panikę, żebyście się bali, że o matko, Google wie o mnie wszystko i tak dalej.
Sianie paniki, robienie paniki.
Tak wygląda po prostu dzisiejszy świat. Moim zdaniem nie ma, nie ma ucieczki przed tym i nie ma też póki co takiej stuprocentowej ochrony.
Życie.
Nie możemy się chyba przed tym uchronić, prawda, Wojtek?
Chyba nie.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Ale my jesteśmy spokojni jakby póki co.
<laughs>
Wcale nie zmierzamy w stronę jakiejś katastrofy.
Nie, no skąd?
Wcale nic nie wiemy, nie mamy przecieków z Google'a.
Nie, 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 że aż skąd.
Chcielibyście, żeby nasze odcinki ukazywały się dwa razy w tygodniu lub częściej? Dajcie łapkę w górę.
I tam za, zasubskrybujcie i napiszcie komentarz.
Subiki!
To tyle w dzisiejszym odcinku.
Było miło!
Piątek, piąteczek, byle do siedemnastej, a potem wiadomo co, nie?
Ten fajrant.
Weekendunio. Cześć. Ej, no ale...
<clears throat>
Yy, no i co? I, i co?
No nic, miałam takiego mindfucka.
Mindfucka miałeś.
Miałam takiego mindfucka, że no nie wiem, bawi mnie to.
Mhm.
E, bawi mnie to, ale no popatrz jak...
No to już w ogóle...
Nie, że nie wiem, dobra, jakby...
Kiedy masz zamiar się umówić? Mhm.